W tym filmiku pokażę Wam, jak naprawiałem zmywarkę do naczyń. Jest to naprawa prowizoryczna, ale będziecie mogli sobie podejrzeć, jak ta zmywarka wygląda od środka. Tak jak widzicie, błąd E piętnaście i dioda świecąca przy kraniku z wodą. To ogólnie oznacza wyciek wody do tacki ociekowej zmywarki. Żeby ściągnąć obudowę, no to musimy mieć zestaw kluczy Torx i odkręcamy cztery śruby. To jest po dwie na stronę, tak jak tutaj widzicie. Z tyłu mamy jeszcze taki zaczask, który musimy po prostu lekko odgiąć, żeby ta obudowa zeszła. W moim przypadku no to zmywarka jeszcze musi pochodzić rok czasu, aż do remontu kuchni i będzie wymieniona na tego samego producenta, tylko pod zabudowę. Ogólnie powiem tak, pojawił się błąd E piętnaście, jak tutaj widzicie. Z przodu pod zmywarką jest taka maskownica, ją łatwo można wyciągnąć, czyli ją wyciągamy. Potem znajduje się taka osłona z takiej blachy ocynkowanej, no to ją też musimy odkręcić. Tam są dwie śruby, tak jak widzicie, na dole i u góry. Żeby tą blachę wyciągnąć, no to trzeba wyciągnąć też nóżki. Nóżki też, tak jak widzicie, łatwo jest wyciągnąć, one nie są przykręcone żadną śrubą. Ta zmywarka ma osiem i pół roku, wykonała trzy tysiące myć. No i jestem z niej bardzo zadowolony, ponieważ to jest jej pierwsza awaria. Jedyne, co do tej pory musiałem robić, no to czyścić sitko, jak się zabrudziło. I tak, jest kilka miejsc, z których ta woda właśnie może spłynąć do tacki. Jedną z nich to jest właśnie, gdy nie macie górnej osłony zmywarki, no to woda może po prostu z góry zlecieć na dół do, do tej tacki. Drugim miejscem no to są wszystkie o-ringi i przewody tutaj, które mogą, nie wiem, zmurszeć. Guma może już stracić swoje właściwości uszczelniające i to też może być miejsce wycieku. Trzecim miejscem no to jest uszczelka przy drzwiach. Jeśli przez tą uszczelkę woda przeleci, no to mamy wyciek prosto do tacki. Czwartym miejscem no to są przymocowane tam elementy pompa czy pojemnik soli i one też posiadają uszczelki i też w tamtym miejscu może przeciekać.
No tak, to wgiąć do środka, byle się nie łamało, prawda? I teraz już, tak jak widzicie, wszystkie te elementy są zrobione pod tak zwany szybki montaż na linii technologicznej, czyli wyciągając, tak jak widzicie, wszystkie te o-ringi się wysuwają. Trzeba uważać na przewody, żeby je nie pourywać. Róbcie zdjęcia, żebyście wiedzieli, gdzie potem którą, który przewód podłączyć, ponieważ jeśli źle podłączycie, to będą jeszcze większe problemy niż do tej pory. Ja po prostu tą zmywarkę położyłem sobie na stole, żeby się nie schylać do niej i o wiele lepiej się pracuje. Jak wy będziecie chcieli położyć sobie tą zmywarkę na stole, no to musicie uważać, żeby nie porysować tego stołu, ponieważ zmywarka, zwłaszcza bez obudowy, ma ostre krawędzie i możecie uszkodzić sobie stół. Tak jak widzicie, to jest główne jak gdyby serce zmywarki. Są tam dwie pompki, pompka obiegowa i pompka do wypompowywania wody. No i tak jak widzicie, na tej uszczelce czarnej ciekło. I teraz tak, tutaj ta uszczelka prawdopodobnie od temperatury i czasu, czyli to jest dajmy na to osiem dziewięć lat, po prostu straciła swoje takie właściwości dociskania do tego elementu tam ze stali nierdzewnej, tutaj po okręgu. Ja tutaj między tą uszczelkę, którą się nie wyciąga, przynajmniej nie chcę próbować, żeby jej nie urwać, wstawię tutaj taki o-ring. Kupiłem dwa o-ringi, trzy milimetry i dwa milimetry. Są to takie o-ringi cięte po prostu z metra. Koszt tych, tego jednego to jest dwa sześćdziesiąt za metr. Tutaj jest metr. I teraz tak, planuję między ten plastik a uszczelkę wcisnąć tą, ten o-ring. Wtedy, tak jak widzicie, średnica na całości zmniejszy się o teoretycznie cztery milimetry, ponieważ tutaj był zapas. I to powinno uszczelnić na tyle, że ta zmywarka jeszcze popracuje chwilę czasu. I tak jak powiem, no, yy, guma nawet najlepsza po pewnym czasie traci swoje tam właściwości uszczelniające. Jest troszkę za długi, więc jeszcze go trzeba będzie obciąć.
No i teraz tak, o-ring już mamy włożony. Dobrze upewnijcie się, że ta, ten o-ring na całej długości jest dobrze wciśnięty. By się nie okazało, że są z nim problemy, bo wypadł Wam podczas montażu. Gdzie jeszcze może lecieć woda? Tak jak widzicie tutaj z tego zbiornika na sól, ale tu jest suchutko. Się przyjrzałem. Czyli w moim przypadku tutaj w tym miejscu między tą tutaj tym elementem z kwa-, ze stali kwasoodpornej a uszczelką był wyciek. Teraz tak, przy przechylaniu zmywarki musicie się upewnić, że nie ma wody w zmywarce. Wycieracie czy wypompowujecie wody z zbiornika soli, ze zbiornika tam, gdzie jest filtr, z wnętrza i też y, spróbujcie jakoś tą wodę wyciągnąć z tacki ociekowej, ponieważ y, przy przechylaniu może się okazać, że ta woda wyleje się na, nie wiem, sterownik albo zachlapie wam pompę. No i pompy po prostu mogą się przepalić i sterownik dostanie zwarcia i też się uszkodzi. Tak jak widzicie, ogólnie w zmywarce pod spodem jest czysto. Jedyne co, no to tam jakieś zacieki były w tej tacce ociekowej, ale to z tego powodu, że po prostu to nie był duży wyciek, tylko takie, dajmy na to, sączenie się tej wody. Upewnijcie się, że wszystkie przewody, które możecie wpiąć, bo są dość luźne, są dobrze wpięte, żeby nie było czegoś takiego, że po prostu przewód jest źle wpięty i na przykład pompka nie działa. Tak jak tutaj widzicie, to jest właśnie ta tacka ociekowa, do której ścieka woda. I tutaj ten styropian, gdy woda się podnosi, no to styropian się unosi na wodzie, idzie do góry i naciska ten czujnik. I ten czujnik wyrzuca po prostu błąd E piętnaście plus dioda przy kraniku. Tak jak widzicie, bardzo ciężko wchodzi. Jeśli chodzi o tą naprawę, jeśli nie macie takiego zaplecza, dajmy na to narzędziowego i nigdy nie rozbieraliście takich elementów, no to radziłbym to zlecić jakiemuś fachowcowi, ponieważ można więcej rzeczy popsuć niż naprawić.
Tak jak widzicie, wszystkie elementy czyszczę, tak żeby było pewne, że nigdzie tam jakiś brud nie podejdzie pod uszczelkę i że nie będzie ciekło. Tak jak widzicie, te przewody bardzo lekko wchodziły w te gniazda, więc postanowiłem wymienić wszystkie te o-ringi na nowe. No i tak jak mówię, żadna guma tam po dziewięciu latach nie ma takich samych właściwości jak nowa. Dlatego warto jest to wymienić, żeby nie ciekło. Jak sobie zrobicie zdjęcia, gdzie który przewód był podłączony, no to będziecie wiedzieć, jak to z powrotem zmontować. W tym filmiku nie pokazałem jak gdyby wszystkich czynności, aby rozebrać i złożyć tą zmywarkę. Jak zaczniecie ją rozbierać, no to musicie sobie to dokumentować zdjęciami najlepiej, krok po kroku, tak jak rozebraliście, musicie ją złożyć. Z wyginaniem tego zaczasku no to trzeba uważać, bo on pewnie, nie wiem, z dwa, z trzy razy może być wygięty, a potem po prostu się łamie i odpadnie. Także nie zapomnijcie tego zamontować, żebyście nie mieli, kurde, zalanej kuchni. Dwa razy sprawdźcie, czy macie wszystko podłączone, żebyście nie musieli podłącz-, włą-, rozbierać jej dwukrotnie. Podsumowując tą całą naprawę, no to zmywarka po naprawie już wykonała trzydzieści cykli mycia naczyń. No i jak na razie jest dobrze. Teraz jeszcze trzeba założyć osłony boczne i wstawić tam, gdzie stała do tej pory i używać. To wszystko w tym filmiku. Tutaj jeszcze na końcu zobaczcie sobie, jak wygląda elektrozawór w takiej zmywarce i jak wygląda sterownik, który steruje wszystkimi tymi urządzeniami. Napiszcie, jak wy poradziliście sobie z taką zmywarką uszkodzoną, z wyciekiem, czy od razu kupiliście nową zmywarkę, czy próbowaliście ją naprawiać. Powiedzcie, ile po takiej naprawie wam działała ta zmywarka. Dziękuję za uwagę i zapraszam na inne moje filmy.